Witam Cię w Księdze Intuicji. Posłuchaj tych 50 afirmacji każdego dnia przed snem i zobacz, jak zmienia się na lepsze Twoje życie. Zanim zaczniemy, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Zamknij oczy, oddychaj, słuchaj i niech Ci służą dla Twojego najwyższego dobra. Zasługuję na spokój i harmonię w moim życiu. Każdy dzień jest okazją do wzrostu i rozwoju. Moje serce jest pełne miłości i wdzięczności. Akceptuję siebie taką, jaka jestem, z pełną miłością. Przebaczam sobie i innym, uwalniając się od przeszłości. Każdy oddech napełnia mnie spokojem i siłą. Moje ciało jest moim przyjacielem, dbam o nie z miłością. Zasługuję na szczęście i radość w moim życiu. Moje myśli są pełne spokoju i pozytywnej energii. Wybieram być pełną miłości i wdzięczności. Pozwalam sobie odpoczywać i relaksować się. Zasługuję na to. W każdej chwili mam dostęp do wewnętrznej siły. Akceptuję swoją przeszłość, to, kim jestem teraz i to, kim będę. Z każdym dniem staję się silniejsza i bardziej świadoma. Otwieram serce na miłość, zarówno tę do siebie, jak i do innych. Pozwalam sobie czuć i przeżywać swoje emocje w pełni. Moje myśli i uczucia są moimi sojusznikami. Jestem gotowa na pozytywne zmiany w moim życiu. W każdej chwili jestem otwarta na nowe możliwości. Moje życie jest pełne pokoju, miłości i harmonii. Doceniam każdy moment mojego życia. Z każdym dniem staję się silniejsza i bardziej zrównoważona. Mam w sobie wewnętrzną mądrość, która prowadzi mnie przez życie.
Każdy krok, który podejmuję, jest krokiem ku mojemu najlepszym życiu. Zasługuję na to, by być szczęśliwą i spełnioną. Moje serce jest pełne miłości, gotowe dzielić się nią z innymi. Przeszłość nie definiuje mojej przyszłości. Z każdej sytuacji uczę się czegoś nowego. Każde wyzwanie jest okazją do rozwoju i wzmocnienia mnie. Moje życie jest pełne możliwości i pełni spokoju. Akceptuję siebie i moje unikalne talenty. Kocham siebie bezwarunkowo, w pełni. Wybieram być pełną miłości, gotową dzielić się nią ze światem. Jestem w pełni gotowa na miłość i sukces w moim życiu. Ufam sobie i moim decyzjom. Moje życie jest pełne piękna i dobroci. Z każdym dniem staję się coraz bardziej zrównoważona. Uwalniam lęk i pozwalam sobie na oddech pełen spokoju. Cenię każdą chwilę spokoju, którą daje mi życie. Jestem gotowa otworzyć się na obfitość życia. Moje ciało jest zdrowe, pełne energii i piękna. Cieszę się z każdej chwili, którą mam i dziękuję za nią. Otwieram swoje serce na nowe doświadczenia i relacje. Moje życie jest w moich rękach i to, co wybieram, jest najlepsze. Z każdym dniem jestem bardziej świadoma swojej wartości. Zasługuję na miłość i sukces, które przychodzą do mnie. Jestem wdzięczna za każdą dobrą rzecz, którą przynosi życie. Moje serce jest pełne pokoju, który przepełnia moje życie. Dziękuję za każdą chwilę spokoju i za to, kim jestem.
Zasługuję na spełnienie i radość w każdej dziedzinie mojego życia. Śpij dobrze i niech te afirmacje prowadzą Cię ku szczęśliwemu i pełnemu miłości życiu. Do zobaczenia wkrótce.